Porównanie berneńskiego psa pasterskiego a labradora retrievera, czyli dwóch bardzo popularnych, bardzo fajnych ras. Przez wielu obie te rasy są uważane jako takie rasy idealne dla rodziny, bardzo łatwe w wychowaniu. Jakie one są? Tak dokładnie zapraszam na materiały na moim kanale im poświęcone. Zanim jednak przejdę do porównania, jak zawsze zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, ocenienia, skomentowania, udostępnienia, opublikowania tego materiału czy też innych. Wróćmy jednak do naszych bohaterów. A jak oni wyglądają, to wszyscy widzimy na zdjęciach. Są to rasy bardzo dobrze znane, a po wyglądzie większość z nas jest w stanie je rozpoznać. Więc jakiej wielkości są to psy? Oczywiście berneński pies pasterski jest większy, waży trzydzieści sześć do pięćdziesięciu kilogramów i mierzy pięćdziesiąt osiem do sześćdziesięciu sześciu centymetrów. Labradory są mniejsze, dwadzieścia pięć do trzydziestu sześciu kilogramów i pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu dwóch centymetrów wysokości. Więc o ile tego labradora jeszcze można zaliczyć do ras średnich, to berneńczyk już jest raczej taką rasą dużą. Jeśli ktoś wybiera rasy psów i ma ograniczenia w tej względzie, to niestety ten berneńczyk naprawdę może być prawie dwukrotnie większy wagowo od labradorów. Przejdźmy jednak do tego porównania, ale tego co najważniejsze, czyli do charakteru. Labradory to psy bardzo wierne, lojalne i oddane właścicielom. Oczywiście berneńczyki to jest to samo, chociaż to oddanie, to posłuszeństwo po stronie berneńczyków jest troszkę większe. Labradory niekiedy zdarza się, że są w stanie się postawić, oczywiście nie jakoś tak w złym znaczeniu tego słowa, ale są troszkę bardziej niezależne. To jak niektórzy mówią, że te labradory są słuchane, to jest troszkę mniejsze niż w przypadku berneńczyków, które są bardziej, można powiedzieć, podatne na to posłuszeństwo, podporządkowanie się swojemu właścicielowi. Berneńczyki świetnie dogadują się z dziećmi, labradory też. Wiele osób uważa, że te labradory, retrievery są świetną rasą rodzinną, tylko że tu i tu jest pewien problem, ponieważ są to już psy duże, które nawet przez przypadek, zwłaszcza berneńczyki, mogą takie dziecko potrącić, przewrócić i tutaj należy zwrócić szczególną na to uwagę. Jak zawsze nie zostawiamy dzieci samych z psami. Jeśli chodzi natomiast o potrzebę ruchu, labradory, no tutaj tego ruchu potrzebują o wiele więcej. Berneńczyki, jeśli, gdy są młode, to naprawdę też go sporo potrzebują. Z czasem troszkę ta potrzeba ruchu spada, ale też to nie jest pies, który non-stop leży. Również berneńczyk potrzebuje sporo ruchu w porównaniu z niektórymi rasami, można powiedzieć, że nawet bardzo dużo, ale labradory w tej materii Są jeszcze bardziej, można powiedzieć, potrzebujące tego ruchu, jeszcze bardziej potrzebują się, można powiedzieć, wyszaleć. Tu i tu bardzo duża potrzeba kontaktu z człowiekiem. Obie te rasy potrzebują człowieka, potrzebują kontaktu z nami. Muszą z nami, można powiedzieć, współpracować, bawić się, przebywać z nami. Inaczej może to się odbić na ich psychice, na ich zdrowiu. Berneńczyki są świetnymi stróżami. Nie są hałaśliwe, reagują wtedy, kiedy trzeba. Nie są to też psy, które zaczną od gryzienia. Raczej odepchną, przesuną napastnika, ale oczywiście kiedy trzeba, ta reakcja będzie doskonała, czyli jest to pies świetny stróż, zrównoważony, wiedzący jak i kiedy zareagować. Natomiast labradory raczej nie nadadzą się do roli mm, stróżów. Są zbyt przyjacielskie, są zbyt, zbyt towarzyskie i po prostu e, mogą w niewłaściwy sposób przywitać tego niechcianego gościa. Tu i tu należy powiedzieć, że obie te rasy uwielbiają współpracować, pracować z ludźmi. Bardzo szybko się uczą, bardzo szybko chłoną wiedzę i Berneńczyk tu naprawdę nie ma nic do ustąpienia w porównaniu z Labradorem. On też uwielbia się uczyć, on też ma tą chęć nauki i tak jak powiedziałem, kontakt z człowiekiem, nauka, praca w przypadku obu tych ras to nie tylko wyszalenie się, ale też naprawdę spora dawka radości dla nich i dla osób, które z nimi współpracują. Obie te rasy są bardzo często używane, czy to jako psy w dogoterapii, czy to psy, które mają pomagać nam w pracy jako ludziom, czy to ratownicze, czy tym podobne, dzięki tym właśnie cechom charakteru. Berneńczyki, te berneńskie psy pasterskie są bardziej zrównoważone, bardziej spokojne, nie tak energiczne, natomiast labradory często zdarza się, że są, niektórzy mówią wręcz szalone, one nie są tak spokojne, one szaleją, biegają, chociaż z wiekiem to też mija, ale są bardziej takimi aktywnymi, bardziej psami, które lubią coś robić, lubią szaleć. Berneńczyki tolerują inne zwierzęta, labradory też, ale bywa, że potrafią pogonić za jakimś małym zwierzątkiem. Ten instynkt jednak psa aportującego niekiedy w ich przypadku daje znać. I co jeszcze ważne, labradory kochają wodę. Uwielbiają tą wodę, lubimy wodę, damy im możliwość kontaktu z wodą, to naprawdę będą bardzo szczęśliwymi psami. Berneńczyki jednak wolą to bieganie, tą wielką przestrzeń, a tą wodę już tak bardzo nie potrzebują.
No i właściwie można by na tym poprzestać. Jeszcze można powiedzieć o długości życia, która w przypadku labradorów to dziesięć czternaście lat, w przypadku berneńczyków siedem osiem, niekiedy dziewięć dziesięć, czyli tu jest przewaga labradora, a tak to obie rasy godne polecenia, raczej łatwe w wychowaniu, chociaż tu jak zawsze trzeba być cierpliwym, konsekwentnym, mm, łagodnym, ale wtedy wychowiemy obie te rasy, nie będą nam jakichś wielkich problemów stwarzać. Labradory troszkę bardziej energiczne, żywiołowe, Berneńczyki trochę mniej. Berneńczyk jednak jest troszkę lepszym stróżem, Labrador trochę bardziej tym towarzyskim psem. Więc obie ciekawe rasy, ale jak zawsze dosyć znacznie się różniące. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.